Haniu, powiedz parasol.
Papa
A powiedz samolot.
Soyomus.
<laughs>
A auto?
Apple.
Pięknie.
A Hania?
Haya.
A ile masz lat? Tyle aż masz lat już?
A powiedz Jasio.
Yasho.
A Zuzia?
Yuya.
A Stasio?
<laughs>
Tasho.
A Marysia?
Tata.
Nie ciocia, tylko Marysia. Haniu, Marysia.
A powiedz kupa.
Pupa.
A dupa?
Nupa.
<laughs> Przestań. Co robisz?
Huh?
Co robisz?
Huh?
Malujesz farbami?
Uh-huh.
A co malujesz?
Meow.
Kotka?
Uh-huh.
No to namaluj kotka ładnie. Głowa to jest, tak?
A powiedz Mieszko.
Ślicznie, misiu. Uszy narysuj teraz. Ja cię pierdziu. Pięknie. Oko, drugie oko. Poczekaj, nasze dziecko namalowało ładnego kota. Kolor może teraz zmień, co? Jakąś inną farbę weź. He? Farbę inną weź. Kolor jakiś inny. Hania, jak jest w przedszkolu?
Huh? Okay.
Okej. <laughs> Super. Papa.
Huh?
Papa.
Bye.
Buziaka wyślij.